Taca z jedzeniem spadała w zwolnionym tempie. Stek, kieliszki z winem, sos. Wszystko leciało na mężczyznę w garniturze za 15 tysięcy złotych. Kelner Bartek miał 23 lata. Pierwszy tydzień w pracy. Patrzył, jak jego kariera kończy się w jednej sekundzie. Kierownik podbiegł. Panie prezesie, tak mi przykro. Ten pracownik zostanie natychmiast zwolniony. Mężczyzna podniósł rękę. Zatrzymał go. Powiedział cicho. Nie zwalniaj nikogo. Podszedł do drżącego kelnera. Pierwszy tydzień? Bartek kiwnął głową, głos mu się łamał. Pierwszy tydzień. Przepraszam, zapłacę za wszystko. Co studiujesz, Bartek? Film. W łódzkiej szkole filmowej. Ta praca miała opłacić czesne. Mężczyzna wyciągnął wizytówkę. Moja firma produkuje reklamy. Szukamy młodych reżyserów. Do kierownika. Ten młody człowiek zostaje. Dajcie mu grafik dopasowany do zajęć. Potem powiedział cicho. 30 lat temu byłem kelnerem. Upuściłem tacę na klienta. Zniszczył mnie. Wyrzucili mnie z pracy. Przysiągłem, że jeśli kiedyś będę miał władzę, użyję jej inaczej. Wychodząc powiedział: zadzwoń w poniedziałek. Przynieś swoje studenckie filmy. I pamiętaj o tym, kiedy sam będziesz miał władzę.